No i dzień dobry. Czas na kolejną lekcję, ale zanim oczywiście tradycyjnie przechodzimy do powtórzenia. Powiedzieliśmy sobie o trzech stanach skupienia, określiliśmy sobie bardzo dokładnie właściwości ciał stałych, cieczy i gazów. Powtórzenie za nami, mam nadzieję, że wszystko było klarowne, jasne, a więc tematem dzisiejszej nowej lekcji jest masa, siła ciężkości. Cele lekcji do zrealizowania: dowiesz się, czym jest masa, w jakich jednostkach może być wyrażana oraz jaka zależność zachodzi między siłą grawitacji a masą. Na początku naszych rozważań zdefiniujmy sobie, co to takiego jest masa. Masa jest to wielkość fizyczna, która określa nam ilość substancji. Jak wiecie z poprzednich zajęć, symbolem masy jest mała litera M. Natomiast podstawową jednostką według układu S I jest kilogram. Ciała, które posiadają dużą wartość masy, charakteryzują się tym, że mówimy, że mają dużą bezwładność. Oznacza to, że bardzo trudno je wprawić w ruch lub zatrzymać, jeżeli w tym ruchu już są. Na przykład, jeżeli mamy dwa koszyki takie marketowe, sklepowe, jeden jest pusty, jeden jest pełen i obydwa poruszają się z pewną prędkością, to który łatwiej nam będzie zatrzymać? No zdecydowanie ten pusty łatwiej nam będzie zatrzymać. Również ten pusty będzie łatwiej nam wprawić w ruch. Natomiast ten, który ma większą masę, czyli jest pełen, bardzo trudno będzie nam go zatrzymać oraz będzie nam znacznie trudniej wprawić go w ruch. Mówimy, że ciała, które mają większą masę, posiadają większą bezwładność. Natomiast o bezwładności powiemy sobie dokładniej za kilka lekcji. Masa również charakteryzuje się tym, że jest wielkością stałą dla danej substancji. Czyli jeżeli mamy ciało o pewnej zadanej masie, to nie ma znaczenia, czy to ciało znajduje się na Księżycu, czy na Ziemi. Wartość masy będzie zawsze taka sama. Czyli masa o wartości jednego kilograma na Ziemi tutaj jest dokładnie taką samą masą jednego kilograma na Księżycu czy na Marsie. Masa jest wielkością stałą. Teraz wprowadzimy sobie nową wielkość fizyczną, jaką nazywamy siłą ciężkości. Siła ciężkości jest to siła, z jaką Ziemia lub inne ciało niebieskie, na przykład Księżyc, przyciąga dane ciało. Siła ciężkości powiązana jest z ciężarem ciała. I na tym etapie edukacyjnym zakładamy, że siła ciężkości i ciężar ciała to jest jedno i to samo. Aby zrozumieć, od czego zależy siła ciężkości, pomoże nam w tym wzór opisujący właśnie tę siłę.
Siła ciężkości jest równa iloczynowi masy i współczynnika proporcjonalności. I teraz uwaga, ten współczynnik proporcjonalności, który oznaczamy małą literą G, na Ziemi tutaj jest wielkością stałą i wynosi dziesięć newtonów przez kilogram. Taka jest jednostka, będziemy również o tym mówić, przyda nam się ta wartość w zadaniach. Natomiast ciekawostką jest to, że na Księżycu wartość współczynnika proporcjonalności jest sześciokrotnie mniejsza, czyli znacznie mniejsza niż tu na Ziemi. Przypominam jeszcze raz, współczynnik proporcjonalności, który oznaczamy małą literą G, wynosi tutaj na Ziemi dziesięć newtonów przez kilogram. I na podstawie tego wzoru widzimy, że siła ciężkości zależy od masy ciała oraz zależy od stałego współczynnika proporcjonalności. Na Ziemi wynosi dziesięć newtonów przez kilogram. Więc możemy powiedzieć, że wartość siły ciężkości jest wprost proporcjonalna do wartości masy ciała. Czyli im większa masa ciała, tym większa siła ciężkości, czyli tym Ziemia mocniej przyciąga to ciało. Jak wygląda sprawa wielkości wektorowych i skalarnych? Siła ciężkości jest siłą, więc tak jak siła w ogólnym rozumieniu jest wielkością wektorową, ponieważ posiada cztery cechy wektora, więc nad symbolem siły umieszczona jest strzałka. Natomiast masa nie jest wielkością wektorową, jest wielkością liczbową, czyli inaczej skalarną. I nad symbolem masy już nie ma symbolu strzałki. W tym momencie już mamy na tyle dużą wiedzę, że możemy przystąpić do rozwiązywania pierwszego zadania. Na przykładzie tego pierwszego zadania dokonamy analizy wszystkich etapów rozwiązywania zadań. W pierwszej kolejności należy przeczytać treść zadania, a jest ona następująca. Oblicz ciężar arbuza o masie siedmiu kilogramów. W drugiej kolejności wypisujemy dane, szukane, wzór. Szukane i uwaga, wzór bądź wzory, bo niekiedy będzie tych wzorów więcej. I teraz w danych wypisujemy to, co mamy dane. W szukanych wypisujemy to, co w zadaniu szukamy. Natomiast we wzorze wpisujemy wzory, z których będziemy korzystać. Co mamy dane? Oblicz ciężar arbuza o masie siedmiu kilogramów. Dane mamy masę arbuza, czyli masa arbuza to się równa siedem kilogramów.
Co szukamy? Oblicz ciężar arbuza. Obliczamy ciężar, czyli szukamy ciężar arbuza. Symbol ciężaru to jest symbol siły z indeksem dolnym małej literki G. To się równa znak zapytania. Wzór na ciężar znamy. F G równa się masa razy współczynnik proporcjonalności, który na Ziemi ma wartość stałą i możemy tą wartość w danych sobie zapisać. dziesięć newtonów przez kilogram. Pięknie. Zwróćcie uwagę, mamy wypisane wszystkie dane, szukane i wzory, czyli kolejny etap zrobiony. Teraz przystępujemy do obliczeń. Kolejny etap naszego zadania. Piszemy obliczenia. I teraz podstawiamy otrzymane dane do naszego wzoru. Przepisujemy symbol naszej szukanej, ciężar arbuza równa się. We wzorze mamy masę, więc za masę wstawiamy siedem kilogramów. Razy, ponieważ razy jest w naszym wzorze. Współczynnik proporcjonalności, czyli nasza stała, która na Ziemi wynosi dziesięć newtonów przez kilogram. Co robimy dalej? Piszemy znak równa się. I teraz najpierw dokonujemy działania na liczbach. siedem razy dziesięć to jest siedemdziesiąt. Otwieramy nawias kwadratowy i w nawiasie kwadratowym przepisujemy same jednostki bez wartości liczbowych. Kilogram razy newton przez kilogram. Powtarzam jeszcze raz. Przepisaliśmy same jednostki bez wartości liczbowych. Kilogram razy newton przez kilogram. To się równa. Kilogramy nam się skracają i zostaje newton. A wiemy, że siła wyraża się w newtonach, również ciężar, ponieważ ciężar jest to siła, z jaką Ziemia przyciąga dane ciało, czyli jest to siła, z jaką Ziemia przyciąga w tym wypadku arbuza. Zamykamy nawias kwadratowy i przepisujemy nasz wynik. Ciężar ciała, czyli arbuza, równa się siedemdziesiąt newtonów. Ostatnim etapem jest napisanie odpowiedzi. Ciężar ciała, czyli ciężar arbuza, wynosi siedemdziesiąt newtonów. Czyli Ziemia przyciąga arbuza z siłą siedemdziesięciu newtonów. Zadanie zrobione.
Przypominam, że w każdym rozwiązaniu zadania są następujące etapy. Pierwsze, przeczytanie treści zadania. Następnym etapem jest wypisanie danych szukanych wzoru. Kolejnym etapem jest dokonanie obliczeń osobno wartości liczbowych, osobno jednostek. Następnie przepisujemy wynik i ostatecznie umieszczamy odpowiedź. Za tak rozwiązane zadanie można uzyskać nawet pięć punktów. No i teraz czas na rozwiązanie zadania drugiego, troszeczkę bardziej rozbudowanego. Krok po kroku przeanalizujemy sobie je wspólnie. Najpierw, tak jak poprzednio, przystępujemy do przeczytania treści zadania. Janek zawiesił na siłomierzu siatkę z zakupami. Przyrząd wskazał trzydzieści pięć newtonów. Oblicz masę produktów kupionych przez chłopca. I w pierwszej kolejności wypisujemy dane szukane wzory. Co mamy dane? Mamy informację, że przyrząd, czyli siłomierz, wskazywał trzydzieści pięć newtonów, czyli to będzie siła ciężkości. Symbol siły ciężkości to F G równa się trzydzieści pięć newtonów. Szukamy masę produktów kupionych przez chłopca, czyli symbol masy, znak zapytania. Jakie wzory? Wzoru na masę nie znamy, ale znamy wzór, w którym występuje ciężar ciała oraz masa. Zapiszmy ten wzór. Jest to wzór na obliczanie siły ciężkości. Co to jest to G? Doskonale wiemy, współczynnik proporcjonalności, który na Ziemi wynosi dziesięć newtonów przez kilogram. Zapiszmy. Co dalej? W dalszym ciągu musimy dokonać przekształcenia wzoru, czyli z tego wzoru dokonać takiego przekształcenia, żebyśmy otrzymali wzór na obliczanie masy. Aby wyznaczyć wzór na obliczenie masy, musimy obustronnie podzielić przez G, czyli przez współczynnik proporcjonalności. Lewą stronę siła ciężkości przez współczynnik proporcjonalności równa się, przepisujemy prawą stronę, przez współczynnik proporcjonalności. Współczynniki po prawej stronie nam się skracają i otrzymujemy następujący wzór. F G, czyli siła ciężkości, przez G równa się masa. Odwracamy stronami. M równa się F G przez G. I to jest nasz wzór, który szukamy. Gdy mamy wzór, to teraz przystępujemy do podstawienia danych do wzoru, czyli do obliczeń. Podstawiamy otrzymane dane do wzoru, czyli mamy masa równa się kreska ułamkowa, tak jak jest w naszym wzorze, I teraz za siłę ciężkości wstawiamy trzydzieści pięć newtonów podzielone przez dziesięć newtonów przez kilogram. To się równa. trzydzieści pięć przez dziesięć to jest trzy i pięć dziesiątych. Otwieramy nawias kwadratowy i przepisujemy same jednostki. Newton przez newton przez kilogram. Zwróćcie uwagę, przepisałem same jednostki, czyli newton, kreska ułamkowa i w mianowniku mamy newton przez kilogram. To się równa. I teraz mam pytanie, jak dzielimy dwa ułamki zwykłe? Dzielimy, mnożąc je przez odwrotność drugiego, czyli przez odwrotność mianownika. Czyli licznik przepisujemy i mnożymy, odwracamy mianownik. Czyli mamy kilogram przez newton. Newtony się skracają i otrzymujemy kilogram, a podstawową jednostką masy jest kilogram, więc wszystko pięknie się zgadza. Zamykamy nawias i piszemy odpowiedź. Masa równa się trzy i pół kilograma, czyli produkty kupione przez chłopca miały masę o wartości trzy i pół kilograma. Zadanie zrobione. Gratuluję.
No to jestem przekonany, że rozwiązywanie zadań już nie sprawi Wam problemu. Pamiętajcie o tych etapach, ponieważ za każdy etap jest punkt. Co dzisiaj zrobiliśmy? Dzisiaj powiedzieliśmy sobie, co to jest masa ciała, jaka jest podstawowa jednostka, jakim symbolem ją oznaczamy. Powiedzieliśmy sobie, jaka jest zależność między siłą ciężkości a ciężarem ciała. Powiedzieliśmy sobie, od czego zależy siła ciężkości. Wprowadziliśmy sobie wzór na obliczanie siły ciężkości oraz rozwiązywaliśmy zadania z wnikliwą ich analizą. I to wszystko, co dzisiaj mieliśmy do zrobienia. Dziękuję za uwagę. Tak jak zawsze, pamiętajcie, dbajcie o siebie, dbajcie o bliskich. Do zobaczenia na następnej lekcji i pamiętajcie, że spotykamy się na Zoomie, na wideokonferencji, gdzie będzie można rozwiązać wszelakie wątpliwości, jeżeli takie zaistnieją, takie będą. Dziękuję, do widzenia.